Dziś przeprowadzam drugą terapię na regulację stanu energii, ale dziś jest to takie spotkanie trochę awaryjne, ponieważ po uwolnieniu od nałogu papierosów, no jednak dzisiaj przyszedł jakiś lekki kryzys. Ja już wstępnie wyregulowałem stan energii, znowu zneutralizowałem energię, która doprowadza na płucach właśnie do nałogu i teraz będziemy chcieli jeszcze dostroić ym, wszystkie organy do częstotliwości i może jeszcze zneutralizować energię nad ym, ciałem. Oczywiście jak to wszystko funkcjonuje, ja pracuję na fantomie, czyli y, ktoś w tym momencie tutaj obserwuje całą tą terapię, y, którą będę wykonywał, a fantom jest jakby odbitką y, ciała, y, niezależnie y, ile my się tu kilometrów od siebie znajdujemy. Po prostu w tym momencie, y, pracując na fantomie, ktoś y, będzie miał poprawione ruchy energii nad swoim ciałem y, fizycznym, y, niezależnie jaka, jaka odległość między nami jest. Y, I dopiero ta energetyka, która jest nad ciałem, dopiero zaczyna pracować y, dla dobra tego, co się tam w ciele dzieje. Całą terapię rozpocznę od y, oczyszczenia. Zawsze oczyścimy, oczyścimy stan energetyczny aury i to y, przeprowadzimy zestawem kamertonów Energia jeden z mosiądzu. Po oczyszczeniu stanu aury oczywiście cały układ jest już radiestezyjnie wahadłem wyregulowany, czyli już tego nie będę teraz powtarzał, y, ale możemy użyć teraz zestaw kamertonów na dostrojenie wszystkich organów. Zacznę od nadnerczy, skieruję w kierunku nadnerczy i dajemy do słuchania, tak aby wykorzystać połączenie energetyczne organ i mózg. Następnie użyję wahadła z substancjami zdrowia nadnerczy. I tutaj daję oczywiście polecenie, przekaż tyle uzdrawiających substancji, ile potrzeba do poprawienia stanu zdrowia, uzupełnij substancje zdrowia, wylecz, wzmocnij dany organ. Tak, należy zawsze taką konwencję powiedzieć tak, aby wahadło wiedziało, co my w ogóle chcemy, w jakim celu chcemy tego wahadła użyć. Utwór numer dwa to jelito grube i wahadło substancją zdrowia na jelito grube. Oczywiście cały czas ta y, konwencja jest powtarzana już w takim jakby rozkazie. Następnie yy, krew.
Tu ruchami falowymi przez całe ciało zaczynamy od głowy z lewej strony do słuchania i z prawej i wahadło z substancjami zdrowia, krew, układ krwionośny. Utwór numer cztery to kości i stawy i wahadło. Utwór numer pięć to tkanka tłuszczowa i utwór numer sześć to mięśnie. I wahadło jest uniwersalne na tkankę tłuszczową i mięśnie. Utwór numer siedem to nerki. I tu wzmacniamy nerki po obu stronach. Utwór numer osiem to pęcherz moczowy i wahadło substancjami zdrowia. Pęcherz moczowy. Utwór numer dziewięć to śledziona i trzustka, to jedna częstotliwość. Utwór numer dziesięć to żołądek.
Utwór numer jedenaście to jelito grube. Jelito cienkie, jelito grube było w czakramie pierwszym, a teraz w zakresie czakramu trzeciego jelito cienkie. I tu wahadło mamy oczywiście uniwersalnie zrobione na jelito cienkie i na jelito grube. Utwór numer dwanaście to wątroba. I utwór numer trzynaście to pęcherz żółciowy. I wahadło jest też uniwersalnie zrobione na jelito cienkie, na wątrobę i pęcherz żółciowy. Utwór numer czternaście to płuca. I tutaj od razu wyślemy substancję zdrowia na serce jako organ. I dodatkowo jeszcze wzmocnimy pracę tarczycy. Utwór numer piętnaście to mózg i układ nerwowy. I tu wzmacniamy mózg i układ nerwowy na całym ciele. I tutaj możemy jeszcze dodatkowo dostroić wzrok i wahadło na wzrok.
I utwór ostatni to D N A. I tutaj wahadła y, system immunologiczny, następnie system alergiczny, ciśnienie krwi, system alergiczny dwa, czyli mamy dwa systemy alergiczne i jeszcze mamy wahadło wzmacniające menopauza. I teraz, y, ponieważ y, na samym wstępie, przy wstępnej regulacji y, zrobiłem coś takiego <clears throat> jak powtórne uwolnienie od negatywnej energii, która doprowadza do właśnie stanów nałogowych, czyli jeśli mieliśmy papierosy, no to, to płuca. I ta energia w jakiś sposób się odtworzyła, ale to już jest pytanie, jeśli dana osoba od pierwszej, od pierwszego usunięcia tej energii nie zapaliła, a mimo wszystko ta energia się potrafiła uaktywnić. No, <clears throat> mamy jeszcze coś takiego jak em, pobranie tej energii od kogoś całkiem innego. Może ta osoba się znajdowała właśnie gdzieś w pobliżu osób, które palą, lub czasami mm, po takiej pierwszej terapii uwalnienia od nałogu należy oczywiście <clears throat> przeglądnąć wszystkie swoje ubrania. E, oczywiście to wszystko trzeba zneutralizować, wyprać, ale też w domu i czy paliliśmy w domu, czy firanki też należy wyprać, no to to już jest taki <laughs> duży przegląd wszystkiego, nie? Ale um, oczywiście to my wiemy, że w trzecim, szóstym, dziewiątym dniu przychodzi kryzys i y, raczej dopytujemy, czy y, coś się dzieje niepokojącego, dlatego powtarzamy terapię, regulujemy jeszcze raz, tak aby ten proces tego dziesięciodniowego uwolnienia przebiegał łagodniej. Także to w ten sposób. Ja teraz przeprowadzę jeszcze dodatkowo terapię detoks, tak aby zneutralizować wszelkie możliwe energie, które gdzieś tam się przy organizmie mogły gdzieś tam dostać, znaleźć, ale te wysokie częstotliwości poradzą sobie z wszelkimi negatywnymi energiami, które gdzieś tam w organizmie się mogły podłączyć.
Czyli jedenaście kamertonów w zestawie. Zaczynamy od dwa tysiące czterdzieści osiem i kończymy na pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt herców. Najwyżej nastrojony kamerton, już wyżej, powyżej sześciu tysięcy po prostu nie da się kamertonu nastroić, także ten zestaw składa się z jedenastu kamertonów. Utwór numer cztery, utwór numer pięć, utwór numer sześć i utwór numer siedem. Utwór numer osiem to powtarzający się dźwięk C w następnej oktawie, czyli zaczęliśmy od dwa tysiące czterdzieści osiem i teraz mamy cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć herców. Utwór numer jedenaście, yy, przepraszam, dziewięć. Utwór numer dziesięć i utwór numer jedenaście kończący zestaw. I utwór dwanaście to kończący W tonacji G i tu mogę użyć zestawu Energia dwa w celu zharmonizowania, wyciszenia stanu energetycznego. Na koniec użyję jeszcze dwa takie kamertony: spokój wewnętrzny, aktywacja wewnętrzna, tak aby podenergetyzować, wzmocnić moc organizmu. I teraz możemy jeszcze y, wyregulować energetykę między lewą a prawą półkulą mózgową, ale i też na całości organizmu, tak aby wyrównać polaryzację plus i minus. Użyję zestawu C i C, teraz C i G. I następnie C i D N A. Ok, myślę, że cała regulacja poprawi stan ogólny.